Siemanko moi kochani, ja jestem myszol ruinny. Ja pierniczę. Jak ja, dosta- ja dostałem zawału, jak tu wchodzę i sto dwadzieścia pięć wyświetleń. Wy nie posłuchaliście. Dlatego łącznie z moją obietnicą jest moja... Yy, nie, nie, nie moja, mi się pomyliło. Jest yy, obmawianko i tak, obiecałem wam Siemensa i mamy Siemensa i będziemy go obmawiać. O, no, ogólnie mój egzemplarz jest troszeczkę zjechany, bo poczekajcie, ile on ma lat. On ma, dziewię- on ma dziewiętnaście lat już, to, także on nie jest nowy. Ogólnie ten model został wydany w dwa tysiące drugim roku akurat, czyli to musiał być jeden z pierwszych egzemplarzy chyba. Jest to... I był to dosyć popularny Siemens, naprawdę bardzo popularny on był. No. I już niestety je, jego lata świtu niestety minęły. Ale naprawdę jesteście kochani, naprawdę. <laughs> Aż brak mi słów. No, ale... Yy, yy, ale przecież nagrywamy film. Yy, to nie jest film o tym, jak ja wymieniam, a co wy jesteście wspaniali, co nie? No yy, i yy, on ma dosyć grubą baterię, on jest dosyć gruby. I ten egzemplarz akurat nie wiem, czy działa. Tak szczerze, to ja nie wiem. I wytłumaczcie mi jedno. Czemu tutaj tylko dwa, trzy styki są jak do baterii? Bo mnie się nie pytajcie, bo to jest zlot na kartę SIM. Ja, ja się pytam do was, nie? No. Właśnie mnie ciekawi, no. Yy, może wybrałem trochę zły telefon, no bo nie wiem zbyt dużo o nim. Postaram wi- wiedzieć jak najwięcej, powiedzieć jak najwięcej to, co ten. Wiem o tym, że on już miał te tapety za S M S. Yy, takie bardzo fajne tapety, tam kotek był taki. I, i to był dosyć popularny telefon, tak jak już to mówiłem, nie? Jak na tamte czasy to był bardzo dobry telefon, tak wam powiem. No, tutaj też mam go pękniętego. No i to i w dwa tysiące drugim to już te lepsze, mi, mi się wydaje, że te lepsze telefony już wtedy miały irdy, ale ten nie ma jeszcze irdy. Smutna prawda. Nawet słuchawek nie ma. A to nie wiem, ale właśnie zawsze mnie ciekawiło, do czego służy to gniazdo. Tak samo mam w tamtym Dankalu, o tym kozaku. No. Jeżeli nie oglądaliście tamtego filmiku, to to była moja kolekcja telefonów, część bodajże czwarta. Już nie pamiętam, naprawdę, teraz ósmą nagrywałem. No. Yy, Ej, i to jest chyba, aby podłączyć jakiś kabel, bo to jakiś dzyndzolek, jakiś styk, styk mały widzę, złoty. No, ogólnie ten kolor jest bardzo ładny, taki jak w kafelkach tych, nie? I tutaj mam jeszcze starty guzik, nie tak, no. Ale ogólnie ten telefon, yy, yy, no, yy, ogólnie z, z firmy Siemens, która niestety już bardzo dawno temu upadła, jakieś, jakieś kilkanaście lat temu upadła, niestety. Bolesny upadek Siemens, co nie? Co nie? No nieważne. Yy, ja, ja, ja wiecie, ja, ogólnie to... Yy, yy, ja nie mam zbyt dużo Siemensów, powiem wam. Ja mam tylko trzy Siemensy. Te wszystkie trzy Siemensy wymieniłem. Może jakiegoś zdobędę. A najbardziej marzę o Siemensie Xelibri jakimś. Xelibri te, temu, tam, tej łódce to był Xelibri cztery. No, o tym marzę właśnie. To jest bardzo rzadki, to są bardzo rzadkie telefony. No, ale kochani, jesteście wspaniali. Tylko dawajcie suba, błagam was. Błagam was, bo ja bardzo lubię nagrywać. Ja chciałbym bardzo wprowadzić tamtą serię i dziesięć subów. Yy, nowa seria, tak jak mówiłem, a i bardzo chcę zacząć nagrywać tamtą serię. No i tutaj jeszcze widać Siemens i po tym tutaj jest sterta farba i tam jest białe. Ty, pod tą farbą jest ten sam materiał co po bokach, na serio. Ja tego nie zauważyłem. No, te, telefon jest dosyć ufąflany. Tutaj jest brud. I, i, i ten, no i ogólnie ma dosyć twarde przyciski. Właśnie nie lubię, jak są twarde przyciski. Tak niemiło, tak niemiło się je wciska, tak bardzo niemiło się je wciska. No i ten telefon nie wiem, czy miał jakieś gry. I widzę, że miał dosyć spory głośnik. No spory, no. No spory, no mówię, że no spory, no bo <laughs> wiecie, no. Może to, może <laughs> dzisiaj to są głośniki jakiejś wielkości tego telefonu yy, w telefonach wbudowane. Yy, ale ten, ale, <laughs> ale jak na tamte lata to był spory i ogólnie on spory dla mnie przynajmniej. Tutaj ma bardzo ładne logo Siemens, takie mi się podoba, takie ten, no.
Ciekawi mnie, czy umiał robić breakdance'y, tak samo jak Nokia trzy trzy dziesięć. No i, i to musiał być jakiś mały konkurent dla Nokii trzy trzy dziesięć, a czyli trzy cztery dziesięć. No bo wtedy już wychodziła trzy cztery dziesięć w dwa tysiące drugim. No, trzy cztery dziesięć w dwa tysiące pierwszym wyszło i miał wtedy rok, to bardziej konkurent to był dla trzy cztery dziesięć lub nie, dla trzy pięć dziesięć i to był konkurent, no. trzy pięć dziesięć i powiem wam z, z doświadczeń, bo ja, nie, że ja mam, ja już dużo razy widziałem trzy pięć dziesięć i to jest bardzo znany telefon też był, nie? To on, to on też ma takie niemiłe przyciski, takie, takie, mm, takie, takie, no nie wiem, no jak, nie wiem jakby je to określić, no ale, yy, no ale takie dziwne, no. Takie właśnie niemiłe, takie twarde. No, że mm, <clears throat> można się nasiłować, ale dokładnie nie wciśniemy. No. I ten telefon jest bardzo fajny. Tutaj nie wiem, do czego służy też to. Yy, no, yy, yy, ten. I taka ciekawostka, że ten telefon to musiał być jeden z lepszych, no bo wtedy to jeszcze były cegły, to by, to telefony z antenką jeszcze były rok później. Wam zaraz pokażę. Udowodnię wam to. Na przykład w przypadku tej Motorola ona jest mniej więcej z dwa tysiące trzeciego, czwartego jeszcze antenkę miała. No także ten telefon to był cool. To był cool. Cool przez, przez, cool przez duże V był. No i on był bardzo świetny, jak na swoje czasy słyszałem. I on jest taki jajowaty, taki śmieszny, taki jak, ale jak na tamten okres to były takie jajowate ten. Były jajowate Siemensy. I ogólnie inne telefony były jajowate. No i te, te, ten Siemens to musiał być bardzo dobry. No. To może kiedyś zrobię jakiś konkurs, aby wygrać jakiś mój telefon. Ale nie, nie jakiegoś Siemensa, nie liczcie na to. Jako, jeżeli będę miał z jakieś pięć, z jakieś dziesięć, jakie, z jakieś pięć czy pięć, dziesięć i to może będzie konkurs, ale ja nie chcę wydawać, nie, tylko mówię, nie? Piszcie w komentarzach, albo nie, nie piszcie w komentarzach, no bo ja i tak tego nie, nie, spra- nie będę, nie będę sprawdzał, no bo ja nie chcę sobie nabijać wyświetleń, nie? I właśnie i ten Siemens yy, Yy, jest bardzo fajny, no i yy, lubię tego Siemensa. Ma mo, mo, niby mono ekran, ale on tak naprawdę tutaj jest podświetlany na pomarańczowo i co by jeszcze tu powiedzieć? No i to już chyba jest wszystko, no. No tak, to już jest wszystko, no. Co powiedziałem na ten temat, no i pożegnajcie się z Siemensem, bo Siemens was żegna soczystym bri- bri- breakdance'em, no i no i błagam, zostawcie suba i łapkę w górę. No, łapkę w górę zostawiajcie i komentarze fajne zostawiajcie, chociaż i tak tego nie skontroluję. To jak będziecie zostawiać, to mi instynkt podpowie, no i no i to było wszystko, no trzymajcie się, siemano, pa.